Cześć, siemanko, Chochlik z tej strony. Tradycyjnie zapraszam na przegląd donate'ów.
Witam Was serdecznie na moim live'ie. Live potrwa do około godziny pierwszej w nocy, może krócej. Bo jest jakiś donajcik.
Anonymous wysłał 8 złotych, cześć Elu. Krótko cię oglądam i mam pytanie. Bo córkę ci odebrali w 2022 roku. Wtedy prokuratorem generalnym był Zbigniew Ziobro, szefem prokuratury krajowej pan Barski powiązany z PiS, a obwiniasz lewactwo. Oni nominowali sędziów. Jak to jest w końcu?
No tak to jest, że Prawo i Sprawiedliwość nie ma kontroli nad polskimi sądami. Nawet te sądy różnych liderów Prawa i Sprawiedliwości sądziły, wystawiono im zaświadczenia, że mają iść do więzienia. I premierowi, i prezydentowi, i posłom, także tutaj nic nie możemy zrobić. A większość miast w Polsce jest antypolska, dużych miast w Polsce, prorosyjska, proniemiecka, no i te zarządy miast, radni są antypolscy, prorosyjscy, proniemieccy i Prawo i Sprawiedliwość nie może z tym nic zrobić, ani nie mogło nawet wtedy, gdy miało prezydenta, tak jak dzisiaj, większość w Sejmie i w Senacie, bo wybory do zarządu miast, gmin, powiatów są osobno, no i niestety głosujecie na niepolaków. Ludzie już nie pamiętają, że to byli królowie polscy.
Ricardo wysłał 8 złotych. Pompon mania pijak pompon pijak pompon pijak pijaczka mania pompon pijak pijak pompon pijak pompon pijak pompon pijaczka.
I dawniej tak nie było, jak jest teraz. Teraz to jest w ogóle jakiś koszmar.
Anonymous wysłał 8 złotych. Elu, ale ja nie mówię o obecnych czasach. W 2022 roku prezydentem miasta był Majchrowski bezpartyjny, a w Radzie Miasta Krakowa 16 radnych było z PiSu. To jak to jest? Prokuratura Generalna, która ogarnia sędziów PiS, Rada Miasta PiS, prezydent bezpartyjny.
Ale to nie był prezydent bezpartyjny, bo on <clears throat> popierał środowiska żydowskie w Krakowie i on założył sprawę premierowi Polski Mateuszowi Morawieckiemu, że go zniesławił w czasie kampanii wyborczej na fotel prezydenta miasta, gdy pani Małgorzata Wasserman z PiS-u kandydowała, że pan Mateusz Morawiecki rzekomo powiedział, że pan Jacek Majchrowski nic nie robi dla Krakowa, jeśli chodzi o smog i zanieczyszczenie. I Majchrowski założył Morawieckiemu sprawę w sądzie, gdzie kazał mu zapłacić grzywnę i go przeprosić, ponieważ pan Jacek Majchrowski, były prezydent Krakowa, udowodnił, że on dużo rzeczy robił, żeby w Krakowie nie było zanieczyszczenia. No a że jest dalej, <laughs> no to widocznie mu się nie udało. No ale się starał.
I premier Polski musiał go przeprosić. Także taki to był niezależny prezydent Krakowa, który premiera Polski podał do sądu. Mniejsza, zabetonowano Kraków, pobudowano masę budynków.
Anonymous wysłał 8 złotych. Elu, ale jedziesz o tym, co mówi TV Republika o obecnych czasach. Jak środowiska lewicowe mające mniejszość w Krakowie i okolicach i nie nominujące sędziów mogły maczać łapy w odebraniu ci dziecka? Gadasz w kółko o jednym jak zacięta płyta.
Ale środowiska lewicowe mają większość w Krakowie.
Twarz klauna diabeł wysłał 8 złotych.
Radni.
I, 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 I.
To jest w ogóle jakaś kpina.
Ricardo wysłał 8 złotych. Pompon mania pijak pompon pijak pompon pijak pijaczka mania pompon pijak pijak pompon pijak pompon pijak pompon pijaczka pompon szmula pompon brudas pompon chuj.
No tylko nie wiadomo, kto to jest pompon. Jakiś pompon, no.
Brzydko tak usuwać D. Wysłał 8 złotych. Makkarnacja ciemna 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 jajko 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 pita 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 pita.
Jest poniedziałek.
Anonymous wysłał 8 złotych. Cześć Ela, pamiętasz jak wyjebałaś się na green screena, a potem na zole dupłaś? To było całkiem zabawne, tarza się ze śmiechu, co dziś coś śmiesznego też będzie? Poka poka sowe poka poka sowe mi zaśpiewasz coś od Sekmasterki tak dla fabuły? Tak o do fana będzie miło od CB.
No, przecież można się czasami potknąć. Ty się nigdy nie potknąłeś? Każdemu się zdarza, jak ja tyle live'ów robię, to czasami się człowiek potyka. I ja mam tu dużo kabli od komputera, od świateł. I noga się może zaplątać i człowiek się potyka. No, normalna sprawa.
Nudne masz te live wysłał 8 złotych. Jajko pita jajko pita jajko pita jajko pita jajko głowa konia głowa konia głowa konia głowa konia ryj świni ryj świni ryj świni pałeczki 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 jajko pita jajko pita jajko pita jajko pałeczki.
Ricardo wysłał 8 złotych. Pompon mania pijak pompon pijak pompon pijak pijaczka mania pompon pijak pijak pompon pijak pompon pijak pompon pijaczka pompon szmula pompon brudas pompon chuj pompon z Discorda szmul brudny chuj alkoholik z Discorda.
Jestem kotką, co tu kryć. Inna nie po.
To za chwilę będę dzwonić do widzów chyba.
Anty-Ela wysłał 8 złotych. 8 złotych kurwa? Pojebalo cię? Zagrzybiała obleśna stara torbo z donaty albo nikt nie będzie cię obrażać, bo szkoda kasy. To jest jedyna opcja zarobku. Ile zostało ci prac społecznych? Jesteś odrażająca. I co ci z zębami? Pleśnieją?
Wypierdalaj stąd. <clears throat> Poza tym, że życie jest do dupy.
Anusia wysłał 8 złotych. Polecam obejrzeć TikToki Maryi. Mata to już patologia i skończy kulicy po matce pijaczce i ojcu pedale. Dziecko jest agresywna i już jest mały. Anty-Ela wysłał 8 złotych. 8 złotych kurwa? Pojebalo cię? Zagrzybiała obleśna stara torbo z donaty albo nikt nie będzie cię obrażać, bo szkoda kasy. To jest jedyna opcja zarobku. Ile zostało ci prac społecznych? Jesteś odrażająca. I co ci z zębami? Pleśnieją?
To znaczy, chciałam powiedzieć internetowym hejterom, że dobrze kombinujecie.
Ricardo wysłał 8 złotych. Pompon mania pijak pompon pijak pompon pijak pijaczka mania pompon pijak pijak pompon pijak pompon pijak pompon pijaczka pompon szmula pompon brudas pompon chuj pompon z Discorda szmul brudny chuj alkoholik z Discorda.
Dobrze, dobrze sobie to wymyśliliście.
Anusia wysłał 8 złotych, ona nigdy nie chciała tego dziecka. To był projekt Adama i Heleny, małżeństwo i dziecko. Many bachor i to teraz widać, nie zdała do następnej klasy, wagaruje, kradnie i szmaci się jak jej matka pijaczka i ojciec
A ty siedzisz w mojej głowie, jesteś czarodziejską wróżką, czarownicą. Skąd możesz wiedzieć, czy chciałam tego dziecka, czy nie? Kiedy staraliśmy się o dziecko.
Just tip $2. Elu, co się stało z twoimi zębami? Wyglądają, jakbyś miała szkorbut albo jadła ziemię. Są czarne i brzydkie. To od chlania i
Nie, nie, no najwyżej od alkoholu i od papierosów, ale mogę się pochwalić, że w wieku 55 lat mam wszystkie zęby. I tu z boku też. I tu. I to nie są w ogóle sztuczne, tylko prawdziwe. Także chyba nie jest źle.
I myślę, że jakiś czas mi jeszcze posłużą.
Świętej pamięci Oluś wysłał 8 złotych. Elu, oglądałaś dziś Taniec z gwiazdami? Zatańczyłabyś tam? Za ile porterków? Dobra Ela, co z Markiem? Kiedy do ciebie przyjeżdża? Opowiadaj, czekamy i puść piosenkę Klaudeliza, Marysiu, wróć. To moja ulubiona piosenka dziewczynka zakaz wjazdu, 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 dziewczynka zakaz wjazdu. Anty-Ela wysłał 8 złotych. Prawdziwa matka by się opiekowała dzieckiem, nie siedziałaby na internecie i chlała i była przegrywem życiowym. Nie kochasz swego dziecka, bo nie potrafisz się nią zająć, YouTube'a ci odebrali 21 września, czyli to za tydzień rocznica. Elu, wypadną ci zęby.
No ja występuję na live'ach dla mojej córeczki, bo to, co tutaj zarabiam, to jej przekazuję. Ja tą koszulkę mam już 2 lata. Te spodenki mam 10 lat, no rajstopy są nowe. Buty mają też 3 lata. Nie potrzebuję sobie niczego kupować. Wszystko, jeśli tylko mam pieniądze, kupuję córce.
Spysiński Liz Dupe just tip $2. Skończ pierdolić o tym dziecku. Czy masz zgodę pani Matusiak, jej prawnej opiekunki, aby publicznie mówić o dziecku? Nie masz. Odpowiesz za to wkrótce.
Wypierdalaj z tym donatem. Robiłam jej kanapki, przywoziłam do szkoły,
Marysia Szmata wysłał 8 złotych. Pozdrowienia dla drugiego darmozjada Agnieszki Chochlik i jej wstrętnego bachora. Zajmij się swoim bachorem, jak siedzisz całymi dniami w domu. Pozdrowienia dla drugiego darmozjada Agnieszki Chochlik i jej wstrętnego bachora. Zajmij się swoim bachorem.
Liz Dupe Spysinskim just tip $2. Pamiętaj, że wszystko jest rejestrowane i wysyłamy na policję i Rzecznika Praw Dziecka. Sugeruj dalej, że córka ma się umawiać ze Spysińskim Zomoczeka.
urodziny, imieniny. Dla wszystkich dzieci w klasie, nie tylko wybranych.
Marysia Szmata wysłał 8 złotych. Polecam obejrzeć TikToki Mary. Ta mała szmata to już patologia i skończy kurwiszcze na ulicy po mat.
Dlatego, że ja dla niej jestem całym światem. Ona bardzo mnie kocha, a ja ją.
Anonymous wysłał 8 złotych. Czemu sądzisz, że Spysińskiemu twoja córka się podoba? Przecież ona jest nieletnia, co sugerujesz?
Ja nic nie sugeruję, właśnie się zastanawiam, czemu on się przypieprzył do mojej córki. To jest naprawdę trochę dziwne, a nawet wręcz chore. Jak to się w ogóle stało, że mu te włosy wypadły?
Spysiński just tip $2. Ale pani prawnie już nie ma córki i musi każdorazowo pytać panią Matusiak o zgodę na mówienie o niej lub pokazywanie zdjęć. Nie masz, bo jesteś głupia.
<laughs> W świetle zasad boskich to jest moje dziecko. W świetle zasad komunistycznych, esbeckich, ubeckich, rosyjskich i niemieckich nie. Dowiaduję, że coś się stało, a ja już o tym wiedziałam wcześniej.
Anna wysłał 8 złotych. Polecam obejrzeć TikToki Maryi. Mała szmata to już patologia i skończy kurwiszcze na ulicy po matce pijaczce i ojcu.
Bardzo kochamy.
Spiżel just tipped $2. Ale Boga nie ma, kurwo. Jeśli jest, to zabrał ci już córkę, YouTube zabierze zaraz Helin, zabierze ci wolność, godność i inteligencję już ci zabrał.
Anonymous wysłał 8 złotych. Gniotek do spania gruby albo swoim synem się zajmij w końcu.
Źle, jakby mogło być. Ale wkrótce nas zaatakują.
Anonymous wysłał 8 złotych. Elu, czemu sądzisz, że Spysiński lata za twoją córkę? Co o tym sądzisz?
No nie wiem, chcecie, żebym powiedziała, że jest
Kocham Polskę wysłał 8 złotych, jeszcze zwykla gwiazdka gwiazdka gwiazdka, która skończy na odwyku albo w rowie.
Nie, poradzę sobie. Miałam gorsze problemy w życiu i sobie poradziłam, więc myślę, że poradzę sobie. Ja jestem osobą z epoki komunizmu. My sobie poradzimy.
Anonymous wysłał 8 złotych. Widzisz, Elu, ty nic nie wiesz o dzieciach Spysińskiego, bo on swoje prywatne życie zostawia dla siebie, a ty nie tylko pokazałaś twarz i dane swojego dziecka, ale wywaliłaś swój adres, telefony i teraz masz pretensje do świata o swoją krzywdę. Śmieszne.
<clears throat> No tak, bo mam działalność gospodarczą i podałam swój adres, no. Bo pracuję w domu. Do pracy i osobny do domu. I wszystko to można zrobić.
Anonymous wysłał 8 złotych. Ela, od kiedy wiedziałaś, że twój mąż lubi facetów?
Anna just tipped $2. Eluniu, kiedy wreszcie zdechniesz? Zrób nam przysługę i zdechnij. Eluniu, kiedy wreszcie zdechniesz? Zrób nam przysługę i zdechnij. Eluniu, zdechniesz.
I jaki jest.
Anonymous wysłał 8 złotych. Elu, ale od kiedy się dowiedziałaś, że twój mąż lubi facetów?
Jan Paweł Spasinski just tipped $2. Wysyłam donate, bo widzę biedną, mało inteligentną małpę, która nie potrafi iść ani na terapię, ani do pracy, ani mieć dziecka.
Anonymous wysłał 8 złotych.
Na zdrój pijaku za moje.
Twoja działalność, której w sumie nie masz, jest dla ciebie ważniejsza od dobra twojej córki? Ela, weź w końcu odpowiedzialność za swoje życie i ten bałagan, który narobiłaś. Pseudonim. Twoje poglądy polityczne nikogo nie interesują, nie wlewaj tak sobie.
<laughs> Ale ja nie robię nic złego, robię sobie po prostu live'a dla moich fanów,
Anna just tipped $2.
którzy mnie prosili, żebym dzisiaj zrobiła.
Polecam obejrzeć TikToki mała szmata, to już patologia i skończy kurwi.
Porterka wysłał 8 złotych. Dlaczego wywalilas adminów z Discorda, dałaś teraz debilom, gdzie są admini, dlaczego ich wyjebalas, gdzie admini?
Nie zamieniłbym tych paru dni za żaden skarb. Za nic, żaden skarb.
Eliminela just tipped $2.
Za nic.
Weź się za siebie, Meneliko, bądź zdechniesz.
Moi przyjaciele mówią mi, bracie, co ci jest?
Idę i ci pomogę, a Marysią, niech Deutz schowa N, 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 N.
Nie żałuj nic, wyobraź sobie, że to był tylko sen.
Zakrysta. Internetowe B Dawid Gast typ 2.
Na TikToku coś zrobię.
Ściśka URU tą muzykę jedna Meneliko, zdechniesz marnie. Byś się wstydziła tak żyć, idiotko. Zamawiam ci zomofon. Pozdr, internetowe bagno, Dawid.
Słuchajcie, kończę już live'a, bo muszę jutro wcześniej wstać, wy chyba też, do pracy, do szkoły. Życzę wam miłego dnia, wszystkiego dobrego. Kocham was i połączę się znowu, jak tylko będę miała możliwość, a tymczasem dobranoc, spokojnej nocy, dziękuję za miłe spotkanie. Dobranoc, kocham was, pa pa.